Zostaw suba dla Janusza. Masz 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. Pracowałem w pewnej firmie od kilku lat. Nigdy nie było jakoś super. Wiedziałem, że zdarzają się im problemy z płynnością finansową. Mimo wszystko było dość stabilnie, a w moim dziale handlowym fajna ekipa, dzięki czemu praca była naprawdę znośna, mimo sporego zapierniczu. W pewnym momencie zaczęły rozchodzić się plotki o tym, że jesteśmy na granicy bankructwa finansowego. Nie powiem, postanowiliśmy obserwować rozwój sytuacji, a znając nasze szefostwo przygotowywaliśmy się na niezły cyrk. Na początku standardowo, papier w toalecie zmienił się na szary i twardy jak papier ścierny. Zniknęły ręczniki papierowe i mydło. Nie kupowali już herbaty i kawy, a z czasem zniknął nawet ekspres. Potem pracownicy na bezpłatnych urlopach, produkcja stoi, a klienci nie otrzymują ani dostaw, ani zwrotu kasy. W końcu przyjeżdża dostawca prądu zdjąć licznik. I tutaj objawia się nasza pani dyrektor finansowa. Powiesiła na ścianie plan finansowy, który ma uratować firmę. Usłyszeliśmy proste wytyczne, mamy traktować go jak Biblię. No więc na ścianie pojawił się przyklejony kawałek kartonu, na którym szanowna pani dyrektor nabazgrała swoje ambitne oczekiwania. Całość planu była banalnie prosta. Pięcioro handlowców ma zapewnić sprzedaż na poziomie 240 tysięcy miesięcznie. Fajnie, ale dotychczas sam robiłem jakieś 200 tysięcy, a razem zamykaliśmy miesiąc na poziomie około 400 tysięcy i i tak nie dawało to rady pokryć kosztów. Skąd więc ten cud i zmiana sytuacji firmy zaplanowana przez panią dyrektor? Otóż wyliczenia pani dyrektor finansowej wykazywały, że 10% ze 100 tysięcy to 24 tysiące. Plan wisiał na ścianie przez jakieś 2 tygodnie. Widzieliśmy, jak pochwalił go szef oraz kierownik produkcji. Wszyscy byli przekonani, że zadziała. Ich błoga nieświadomość trwała jakieś 10 dni. My nie mieliśmy nic do gadania, bo to Biblia, która uratuje firmę. Pomijam fakt, że powiesiła to w biurze, gdzie widzieli to klienci, kierowcy, kurierzy i tak dalej. Po przeliczeniu średniej dziennej sprzedaży coś przestało jednak pasować pani dyrektor, bo plan nie przynosił oczekiwanych efektów. Zapadła więc decyzja, że robimy zebranie, bo na pewno handlowcy fałszują raporty. Księgowa przygotowała zestawienie faktur, nic jednak nie wyszło. Czym więc problem? Kilka godzin analiz i w końcu pada desperackie pytanie do nas, handlowców. Dlaczego to nie działa? Może dlatego, że 10% ze 100 tysięcy to 10 tysięcy, a nie 24. Zapadła grobowa cisza. Pani dyrektor wkurzona na maksa wyjmuje kalkulator. Wykonuje w skupieniu to poważne działanie. Raz, drugi, trzeci. Wyjęła telefon. Liczy na telefonie, nadal inaczej nie będzie. Jak zapewne się domyślacie, kondycja finansowa firmy nadal na tym samym poziomie, co kompetencje pani dyrektor. Biblia niestety zniknęła ze ściany.